O kurcze, kręcicie? Spójrzcie na to, to jest zabójca krów. Dosłownie filmowaliśmy jak... O, są szybkie. Są super szybkie. Mam go! W porządku. Wydaje mi się, że teraz moja kolej, aby stawić czoła jednemu z najbardziej bolesnych żądeł na świecie. Zabójca krów z Arizony. Chodźcie, ludzie. Mrówka aksamitna, znana w Stanach Zjednoczonych jako zabójca krów, jest często spotkana na pastwiskach dla krów, a jej użądlenie jest uważane za tak bolesne, że może być wystarczająco silne, aby zabić krowę. Nie musimy nawet ustawiać stołu do żądlenia, więc mam nadzieję wytrzymać jeszcze jedno, zanim wrócimy do domu. To jest owad odpowiedzialny za nasz najsłynniejszy viralowy film wideo, który ma ponad 83 miliony wyświetleń. Ale ja nie przyjąłem na siebie jeszcze tego użądlenia. Okej, wróćmy tutaj! I nie zamierzam tylko przeprowadzić tego testu na użądlenie, ale także umieszczę to najsłynniejsze użądlenie w historii Brave Wilderness w naszym nowym i zatwierdzonym indeksie użądleń. Ocenię to użądlenie według poziomu przerażenia, bólu i następstw, przyznając w każdej kategorii punktację od 1 do 10. Następnie wezmę średni wynik, aby zobaczyć, jak wypada zabójca krów w oficjalnym BSI. Moje pierwsze wrażenie na temat tej mrówki aksamitnej jest takie, że wygląda zupełnie inaczej niż zabójca krów, który użądlił mnie wiele lat temu. Ma ten sam wzór i futro, ale zamiast czerwonego brzucha ma pomarańczowo spalone zabarwienie. I to jest właśnie najfajniejsze w mrówkach aksamitnych. Występują w różnorodnych kształtach, wzorach i kolorach. Gatunki mrówek aksamitnych można spotkać w całej Ameryce, ale tak się składa, że te tutaj w południowo-zachodnich Stanach Zjednoczonych są jednymi z najfajniejszych ze wszystkich gatunków. Nazywa się ją mrówką aksamitną, ale nie jest to gatunek mrówki. W rzeczywistości jest to osa z rodziny żyronkowatych. Samce tego gatunku mają skrzydła i latają, ale nie mają żądeł. Tylko samice nie mają skrzydeł, ale mają żądła. Wiemy więc, że ponieważ ten nie ma skrzydeł, na pewno będzie w stanie mnie użądlić. O, zbliża się użądlenie. Mam przy sobie Sting Killa. Potraktuję to użądlenie Sting Killem. To nie jest płatna reklama. To jest coś, czego po prostu jestem ciekaw. Oczywiście mam epinefrynę na wypadek, gdybym miał jakąś szaloną reakcję alergiczną. To urządzenie pierwszej pomocy, które pomoże mi wezwać pomoc medyczną w razie potrzeby. Miejmy nadzieję, że to tylko duży ból i nie będziemy musieli podążać tą drogą. Więc teraz przyjrzyjmy się żądłu tego owada. To zawsze najtrudniejsza część. Znalezienie chwytu. A te owady nazywane są niezniszczalnymi owadami. Dzięki egzoszkieletowi ich ciało jest tak silne, że jest o wiele wytrzymalsze niż u większości owadów, więc nie będę w stanie go zmiażdżyć ani zranić.
O! Słyszycie to? Słyszałem coś, co mnie zaciekawiło. Owady te mają zdolność wydawania pisku, zwanego strydulacją. To sygnał ostrzegawczy o niebezpieczeństwie. Syrena alarmowa, jeśli wolicie. A ja go właśnie usłyszałem. Słuchajcie, słyszycie? Przysuńcie kamery, przysuńcie. Będziecie w stanie usłyszeć. Nie tak głośno jak przy poprzednim okazie, ale na pewno ją słychać. Ale nie martwcie się, nie robię krzywdy temu owadowi. A teraz żądło, spójrzcie, jak długie jest to żądło, o Boże. Żądło zabójcy krów jest jednym z najdłuższych żądeł wszystkich owadów. W stosunku do wielkości ciała ma najdłuższe żądło spośród wszystkich żądlących owadów na świecie. Wow! A ponieważ ta jest większa, to żądło jest znacznie większe niż u osy, którą urządliła mnie w Chile. Wow! To żądło jest naprawdę duże. Okej, myślę, że nadszedł czas, aby przetestować użądlenie tego puszystego małego owada. Chłopaki, gotowi? Gotowi. Okej, pierwszą rzeczą, którą chcę zrobić, to pozwolić, aby ten zabójca krów sam mnie użądlił. Aby to zrobić, włożymy go z powrotem do pojemnika, a potem umieszczę go na standardowym miejscu. Na 3. 1, 2, 3. O rany. Czuję ten meszek. Uuu. Czuję ten odwłok tuż przy mojej skórze. To stresujące. Widzę, jak zabójca krów próbuje wydostać się ze szklanki. Tak jak myślałem, sam z siebie mnie nie urządli. Okej, obróćmy to. Okej. O, trochę się stresuję. Okej. Okej, więc naprawdę nie musisz się martwić, że ten owad cię urządli, jeśli naprawdę nie będziesz go drażnił, próbując go chwycić lub przytrzymać pensetą entomologiczną i pozwolić się urządlić, co właśnie zamierzam zrobić, ponieważ jestem bardzo ciekawy, jak wypada to na tle os z Ameryki Południowej. Nadchodzi ten moment, dam się urządlić. Okej, czas na dobry chwyt. Wezmę to tak tyłem, otóż to.
Okej. Robi się gorąco, ona się rozpala. Widać, gdzie wcześniej umieszczono szklankę, żeby udowodnić, że sama nie użądli, ale teraz żądło jest gotowe do strzału. Macie dobre ujęcia? Zrobię to w samym centrum. Okej, jestem Mark Vince i zaraz wkroczę do strefy użądlenia z zabójcą krów z południowego zachodu na 3, 1, 2, 3. A, gryzie mnie. Jeszcze nic. A, użądliła! O tak! O, wow! O! O, ej! O! A! O tak, żądło weszło! A! Wow! Tak, to jest o wiele gorsze niż poprzednia. Dużo gorzej. Jakie to uczucie, Mark? O, pali, naprawdę pali. Odłożę ją tutaj. A, tak. To pali. Zdecydowanie pali. Ukuła mnie właśnie tam. Widzicie to? Widzicie tę czerwoną plamę? O, stary, to będzie puchnąć. To jest piekący ból. Dużo gorzej niż poprzednia. O, razy 10. 10 razy gorzej. To prawdziwe użądlenie. Matko boska. To jedno z mocniejszych, jakie kiedykolwiek przyjąłem. To jest O, czekajcie. Wow. Zostałem trafiony 3 razy. 1, 2, 3. Najgorsze było to dokładnie po środku i czułem, jak żądło wnika do samego końca. Prawdopodobnie co najmniej pół centymetra pod skórę. Można zobaczyć, że jest ta mała plamka krwi, trochę zaczerwienienia, przypominającego krwotok pod skórą. Ale widać już, że plamy zaczynają się pojawiać. Już teraz mogę ci powiedzieć, że jutrzejszy obrzęk będzie o wiele większy niż obecnie. Ale w tej chwili odczuwam skutki jadu, ból i nadszedł czas, żeby użyć trochę Sting Killa na to użądlenie. Do dzieła. Mam nadzieję, że to złagodzi to palenie na mojej skórze. O, tępy ból. Chłodna ulga. Tak, to jest coś o wiele gorszego niż u mrówki pandy. Nie wiem, czy to kwestia rozmiaru, czy po prostu użądlenie mrówki aksamitnej z południowego zachodu zabójcy krów są po prostu o wiele bardziej bolesne, ale to był cios.
Cieszę się, że mam coś, co pomoże ugasić palenie spowodowane tym bólem. Już teraz mogę powiedzieć, że jutro będzie najgorszy dzień w tym roku. Musimy to obserwować przez następne 24 do 48 godzin. Nie wyszedłem jeszcze z opresji. A teraz nadszedł czas, aby przełamać to użądlenie i nadać zabójcy krów oficjalne miejsce w naszym rankingu użądleń. Za przerażenie daję 7,5 na 10. Mimo że są puchate i kolorowe. Gdy zobaczysz żądło całkowicie wysunięte, wszystkie zakłady są nieważne i wiesz, że to poważna sprawa. Jeśli chodzi o ból, byłem w szoku, ponieważ myślałem, że będzie co najmniej podobny do poprzedniej osy. Absolutnie się myliłem, było wielokrotnie gorzej, dlatego dałem 8 na 10. Wreszcie następstwa. Obrzęk i ból nasilają się przez kilka godzin po użądleniu i przez cały następny dzień. Chociaż w żadnym wypadku nie jest to bullet ant, z pewnością boli przez długi czas, a następstwa są dużo gorsze niż użądlenie. 8,5 na 10. Łączny wynik daje zabójcy krów oficjalną ocenę BSI na poziomie 8, co stanowi jak dotąd najwyższą ocenę i mnóstwo bólu jak na tak małe stworzenie. Napisz w komentarzach, które owady chcesz zobaczyć w następnej kolejności.